Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Dziś pogoda nas nie rozpieszcza. Nad Bałtykiem wiatr wieje z prędkością w porywach do 65 km na godzinę. W całym kraju dużo chmur. Na pogodę w kraju wpływa układ niskiego ciśnienia, którego centrum zlokalizowane jest nad Zatoką Fińską. Jego front atmosferyczny sprowadza do nas chmury z opadami deszczu. W drugiej części dnia strefa z większym zachmurzeniem i opadami oddziaływać będzie w Polsce centralnej i północno-wschodniej. Natomiast nieco rozpogodzi się właśnie w Polsce zachodniej i południowej. Tutaj padać już nie powinno i jest szansa, że pojawi się więcej słońca. Niskie wskazania na termometrach: 15 stopni w rejonie Zatoki Gdańskiej, 17 w centrum, a najwyższe wskazania to 19 stopni we Wrocławiu czy między innymi w Krakowie. Natomiast ten wiatr, który powieje w obszarach centralnych w porywach do 50 km na godzinę, odbierać nam będzie sporo ciepła, więc temperatura odczuwalna o kilka stopni będzie niższa. Nadchodząca noc już z zachmurzeniem małym i umiarkowanym, padać nie powinno na przeważającym obszarze kraju. Ten deszcz może zdarzyć się w Polsce północno-wschodniej, a pod koniec nocy, prawie o poranku, już może popadać na wybrzeżu i tutaj nadal będzie silniej wiać. Noc chłodna. Na termometrach zobaczymy od 6 do maksymalnie 11 stopni. W kolejnych dniach temperatura stopniowo zacznie wzrastać. Na razie warto uzbroić się w cierpliwość. Na teraz to wszystkie informacje o pogodzie. Zapraszam po kolejne już niebawem. Do zobaczenia.